Dobra, nagrywam przy ISO 400. To jeszcze nie są takie złe ustawienia. Nie, bo to już trochę ciemniej jest. Muszę nieco dalej pójść. Ale mam do chodzenia. Muszę wam powiedzieć, że jest tu przepięknie. O, jest! Dobrze, że się nie poddałem, że nie zdecydowałem się o tym, żeby powracać do ścieżki głównej. A to jest powód dlaczego. A oto powód, dla którego jednak tak zrobiłem. Jak zrobiłem. A, żałuję, że zwiększyłem ISO. Ludzie pływają. O, super! Mamy ścieżkę kolejną, ale tu jest dużo do odkrywania. Niestety jest tu pewna ingerencja człowieka w środowisko. Z góra. Pozwólcie, że nagram z góra. Ale fajny ten las. O kurde, ale gites. Nie, idę tędy, nie chce mi się po schodach łazić. No bo się zgubię, bo nie znam tego miejsca aż tak dobrze. Niestety jedno drzewo runęło. Ale jazda. I to całkiem niedawno. Dajcie znać w komentarzu, czy wam nie przeszkadza to, że to wideo, które nagrywam, nie jest za jasne. ISO 400 jeszcze nie jest takie złe do nagrywania. Więcej szczegółów widać za to w lesie. Może będzie bardziej wideo ziarniste, ale przynajmniej będzie więcej szczegółów widać w lesie samym. O, podoba mi się ten płotek. Wzgórza są tu strasznie ładne. No to nie żałuję, że tu poszedłem dzisiaj. Na szczęście jak obiektyw skieruję na jaśniejszy punkt, to automatycznie mi przyciemnia. Wow, ale tu pięknie. Jeszcze tak pięknym lesie nie chodziłem. Wow, szokujące wrażenie zrobił na mnie ten las. No to będziecie mieli, moi drodzy, co oglądać dzisiaj przed ekranami monitorów. Ja sam lubię oglądać YouTube kanał. Wybaczcie mi, że nie nagrywam 15-minutowych filmików. A to dlatego, że GoPro z jakichś przyczyn tnie mi pliki wideo na części. Na przykład jak nagrywam filmik dłuższy niż 8 minut i 50 sekund, on mi tnie i dzieli pliki. I próbowałem znaleźć na forum internetowym, dlaczego się tak dzieje, i nie znalazłem. Nie wiem dlaczego.
I dlatego będę tylko 8-minutowe filmiki, co mają 50 sekund dla was nagrywać. Wow, ale świetna miejscowa. Muszę to z rodzicami przyjechać. Nie wiem, czy będzie im się chciało. Moja matka mówi mi, że tobie się chce tak chodzić. Chce mi się chodzić, bo to jest naprawdę pięknie. Ona sama mnie podziwia, że mi się chce tak chodzić. Ale moja matka ma 60 chyba 4 lata. Coś koło tego. 64 lata. To się nie ma co dziwić. O nie. Tutaj jest chyba GoPro może nie poradzić. No niestety, moi drodzy, jak będzie ciemniej, to nic w związku z tym nie zrobię. Niestety zrobiło się ciemniej niż przypuszczałem. Na szczęście mogę tam skierować obiektyw, jakaś łąka jest na granicy lasu. Ach, kurde, jestem mega niezadowolony. W ogóle zaistniała taka sytuacja. Chciałem dalej pójść, jak najdalej. Holender, normalnie. Jeszcze kilka minut temu było tak mega jasno. Niestety to wina chmur. Może zaraz, ale już zbliżam się do punktu jaśniejszego. No i będzie w lesie jaśniej. Tutaj łąka bagnista przy lesie. Ojej, gdzie ja polazłem? Duży ten las. Z powrotem będę miał niezły hektar do przejścia. Ja pierniczę. Gdzieś ty, chłopie, polazł. Gdzieś ty, chłopie, polazł. Powiem wam, dużo starych drzew też rośnie w lesie. Ale fajne. Trochę mi się ręka trzęsie, jak chodzę, to drga. Chciałbym unikać tego drgania. Jakoś tak chodzić w miarę delikatnie, żeby nie uderzać stopą o ziemię, żeby nie drgać kamerą. Owszem, mam stabilizator, ale jak za mocno chodzę i drgam, to to niewiele daje. Jest, rozjaśniło się nieco. O, Holender, ale fajnie. Nie sądziłem, że w Kornwalii może być aż tak ładnie. Chyba to jest najładniejszy las, po którym chodziłem.
<clears throat> Muszę sprawdzić, ile jeszcze mam miejsca na karcie pamięci, moi drodzy. Ale fajnie. Tam ludzie pływają. No jest wyższy poziom wody. A tu co pisze? Tutaj zimorodek. Nie wiem, jak jest po angielsku zimorodek. Ten ptak, co poluje na ryby. Wow, ale świetnie. Ale świetnie.